Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Z jednej strony często słyszymy o nawróconych osobach, które po dość wzburzonym, czasami przestępczym okresie swojego życia odnajdują Boga w jednej chwili, w jednym westchnieniu. Inni zaś, żyjąc dobrze, cokolwiek to znaczy, przez większość życia czekają na jakiś znak, aby dzięki temu ich wiara była pewniejsza. Dzisiaj Jezus mówi do chorego: dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A we fragmencie Ewangelii Świętego Jana, Jan pięć czternaście, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Grzech nam towarzyszy, ma wpływ na nasze życie tu i teraz. Przez grzech niszczymy relacje z Panem Bogiem i z innymi ludźmi. Co do oczekiwania na wylanie łaski, On sam decyduje, kiedy, gdzie i jak się to stanie. Nam pozostaje pielęgnowanie naszej wiary.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.